No dobra, to proszę teraz zamknąć tam z aplikacji. Dobra. Klamka jest nieaktywna, również w zamku Dierre. I teraz otwórzmy. Dobra. Dobra, słuchajcie. Oczywiście AltumPolska z tej strony, króciutko Wam tylko pokażę. Do oryginalnego zamka Dierre, ponieważ to są w miarę nowe drzwi, mają tam około 3 lat. No to nie zalecamy raczej klientowi, dopóki wszystko, cały system tutaj dobrze działa, to nie zalecamy wymiany tego na zamiennik nasz czy Dierre, bo to jest po prostu bez sensu. No szczerze powiedziawszy, to by było naciąganie. No owszem, te nasze rozety są w większej średnicy, bo są 50, tu jest 40, chyba 2. Więc no jest więcej mięsa w razie czego w tej rozecie, no ale ta też robi swoje, też jest dobra. Wymieniliśmy z czegoś, co tutaj Dierre nazywa wkładką. O, ale to nie jest wkładka do drzwi, bo to się bardzo sprawnie otwiera wytrychami. Na wkładkę mechaniczną, o, EVVA 4KS, bardzo dobry produkt, bardzo dobra wkładka. I tu nam wchodzi oczywiście z zewnątrz kluczem awaryjnie. No a w środku właśnie mamy teraz Tedeego zainstalowanego. Bez żadnego problemu do drzwi, do oryginalnego tego zamka centralnego Dierre, dopóki on fajnie działa, dopóki nic tam nie haczy w czasie zamykania, nic się nie dzieje. W czasie przekręcania też nie ma żadnych oporów, no to nie wymieniamy, bo to raczej nie ma sensu. No on będzie sobie funkcjonował jeszcze na pewno parę dobrych lat. Jeżeli nic tu nie będzie żadnych oporów, to będzie wszystko działało. Także zalecamy, jeżeli ktoś potrzebuje właśnie zamek inteligentny, smartlock, zamek elektroniczny, czy jak zwał, to my cały czas polecamy Tedeego. Wciąż świetnie się montują, wciąż świetnie działają. Ten jest już naprawdę dość mocno wyciszony, bo to jest ten tedee Pro. Jest oczywiście też w wersji tedee Go, także możecie u nas na stronie wszystko to znaleźć. No i tyle. A później aplikacja i wiadomo, no, jeżeli ktoś ogląda ten film, pierwszy raz słyszy o Tedim, to macie pełny wachlarz możliwości konfiguracji z wyznaczeniem dni, kiedy ktoś ma dostęp, od do, kiedy ma dostęp, godziny, wszystko, wszystko. Można zdalnie zabrać dostęp, nadać dostęp i oczywiście tu jeszcze będziemy bramkę Wi-Fi montowali, żeby był zdalny dostęp. No to chyba tyle. Zapraszamy na stronę i do kontaktu z firmą. Tutaj na pewno pod filmem albo na filmie umieścimy mail i telefon. Dziękujemy bardzo.
No witam, AltumPolska i teraz kolejne drzwi Wam pokażę. Zobaczcie, jakie fajne drzwi mamy. Tutaj zasłonię trochę firmę, żeby nie było widać. Bo to jest do firmy. No i tu właśnie zamontowaliśmy o normalny, zwykły zamek, ale też można do niego zamontować Tedeego. Też akurat tedee Pro. No i żeby pracownicy mogli wchodzić, to tutaj o, z klawiaturką. Tylko tutaj jest inny kod, nie jest taki jak ja. Widzicie? Tak się zachowuje, jak się wprowadzi nieprawidłowy kod. <clears throat> A klient już tu sobie wszystko poustawiał. Także do zwykłych, normalnych drzwi też stosujemy Tedeego, jeżeli chcecie kontrolę dostępu. Oczywiście bramka Wi-Fi też jest tutaj zastosowana. Także polecamy produkty bardzo dobre. Tu jest też z EVVą, tylko tu jest z EVVą EPS założone. No to jest, jak wiecie, dla nas podstawa tych dobrych zabezpieczeń. Do biura w zupełności wystarcza, wszystkie certyfikaty są i klucz jest dość już skomplikowany, także też bardzo porządny, bardzo, bardzo porządna konfiguracja. No, także zapraszamy na stronę, jak zawsze. Konsultujcie, pytajcie zawsze. No tu musieliśmy przyjechać, zrobić pomiar, bo te drzwi takie troszeczkę są tak skonstruowane, że tutaj ciężko było też przez tą listewkę zrobić ten pomiar, więc przyjechaliśmy, zrobiliśmy pomiar i wszystko zamontowane jak należy, ładnie wyszło. Zobaczcie, że tu prawie w ogóle nie odstaje. Tutaj wkładka też jest, ledwie wystaje, więc tak to powinno się mniej więcej zakładać, żeby to było ładnie wszystko zgrane. Także mailowo zawsze skonsultujemy, jak trzeba, to przyjedziemy, pomierzymy. No zapraszamy do kontaktu telefonicznego, mailowego i do zakupów na stronie. Dziękujemy bardzo.